Stacja czternasta. Pan Jezus do grobu złożony. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Bóg to dla mnie istota duchowa. To ktoś, kto ma pieczę nad całym światem. To ktoś, kto stara się utrzymać ludzkość i nie tylko ludzkość w jakimś porządku. Grób jest symbolem, z którego Bóg wyprowadzi wszystkich. W tej stacji myślę o papieżu Janie Pawle drugim. Wszystko ma swój początek i koniec. Moje życie również kiedyś się skończy. Czuję się człowiekiem mało odpornym psychicznie. Proszę o siłę i wiarę. Codziennie wieczorem, paląc papierosa przed schroniskiem, myślę o jednym. Jak szybko lecą kolejne dni mojego życia, jak szybko leci czas. Czas, z którym muszę coś wreszcie zrobić. Nie rozumiem do końca tego misterium, tego nabożeństwa całego Wielkiego Tygodnia, ale wierzę w Ciebie, Jezu. W tej stacji chcę wspomnieć wszystkich bezdomnych, którzy mieszkali w naszym schronisku. Już nie żyją, a my odwiedzamy ich groby. Jesteśmy jedynymi, którzy pamiętają o grobach tych ludzi.